Cześć, witaj na HardReset Info. Przede mną drukarka EPSON EcoTank za 1700, a teraz pokażę Ci, jak włączyć to urządzenie. Po raz pierwszy, więc najpierw powinieneś upewnić się, że Twoje pojemniki z tuszem są napełnione. Jeśli nie, powinieneś je napełnić. To jest pierwsza rzecz, którą powinieneś zrobić. Oczywiście moje pojemniki są pełne i mam tusze. Następnie naciśnij przycisk zasilania i jednocześnie przygotuj swój telefon. Więc otwórz. Poczekaj chwilę, teraz Ci pokażę. Mam słabe połączenie z internetem. Dobrze. Tutaj w App Store lub Play Store znajdź drukarkę Epson. A tutaj zobaczysz aplikację Epson iPrint. Po prostu pobierz ją i po prostu kliknij otwórz. Na Twoim ekranie widzisz, na przykład na moim ekranie aktualnie teraz mam informację o dacie i godzinie. Dobrze. Więc to bardzo dobry pomysł, aby wybrać odpowiednią godzinę, a nie tę, którą właśnie wybrałem. Więc najpierw zmienię język mojego urządzenia. Dobrze, teraz język angielski jest domyślnym językiem na mojej drukarce, a Ty możesz zobaczyć, co powinniśmy zrobić następnie. Więc kiedy rozpakujesz swoją drukarkę po raz pierwszy, będziesz miał nieprawidłową datę i godzinę, więc możemy ustawić datę i godzinę na naszym urządzeniu, aby to zrobić. Oczywiście powinieneś otworzyć ustawienia, przewiń w prawo raz, a na drugiej stronie zobaczysz opcję drukowania do ustawienia, więc kliknij OK. Przewiń w prawo, a tutaj zobaczysz datę i godzinę na piątej stronie. Kliknij OK.
Wybierz typ daty i godziny, a następnie wybierz dokładną datę i godzinę. Dobrze, a tutaj mamy klawiaturę, więc proszę po prostu wpisz zapytanie o datę i godzinę. W moim przypadku jest 11:25. Mam 6. Grudzień, więc to jest 12 i 24. I dobrze, a czas? Czasy są świetne. Dobrze. A teraz możemy połączyć się z naszą drukarką za pomocą aplikacji EPSON iPrint, kiedy mamy odpowiednią godzinę. A teraz mamy różne sposoby, aby połączyć się z naszą drukarką. Pierwszym sposobem jest po prostu ręcznie. Pokażę Ci, jak znaleźć ustawienia sieciowe na Twoim urządzeniu. Przewiń w prawo, znajdź ustawienia Wi-Fi, zalecane Wi-Fi, kliknij OK, kreator ustawień Wi-Fi, kliknij OK i wyszukaj SSID dla pobliskich sieci Wi-Fi. I to jest lepszy sposób połączenie drukarki z siecią Wi-Fi. To jest najlepszy sposób, aby połączyć swoją drukarkę z telefonem, więc to jest najłatwiejszy sposób. Dobrze, więc znajdźmy tutaj sieć, z którą chcemy się połączyć i wpiszmy hasło. Dobrze. Ten przycisk możemy użyć do zmiany znaków z wielkich liter na małe oraz na cyfry, na przykład. Więc teraz wpiszę hasło.
Gdy wprowadzisz swoje hasło, po prostu naciśnij OK i poczekaj chwilę. W tym samym czasie na swoim urządzeniu powinieneś podłączyć swój smartfon do tej samej sieci Wi-Fi, do której podłączona jest Twoja drukarka. W moim przypadku to HR Wi-Fi 2.4. W moim przypadku konfiguracja się nie powiodła. Hasło jest niepoprawne. Drukuj raport. Nie. Poczekaj chwilę, dodam hasło jeszcze raz. Dobrze, jak widać konfiguracja zakończona. Chcesz wydrukować właściwy raport, więc kliknij OK. Jeśli chcesz wydrukować, jeśli nie, po prostu kliknij nie i zaktualizuj oprogramowanie. Dobrze, dobrze, konfiguracja zakończona. Nie drukuj raportu, nie, nie. Idź do tego. Wróć do menu głównego. Dobrze, więc powinieneś podłączyć swój smartfon do tej samej sieci Wi-Fi. Następnie tutaj po prostu kliknij zgadzam się, zgadzam się na wszystko. Kliknij OK.
Zezwól. Podczas korzystania z aplikacji zezwól na wszystko i kliknij, że drukarka nie jest wybrana. Kliknij zezwól. A tutaj powinieneś włączyć tryb lokalny, a jak widać automatycznie wykryto Twoją drukarkę EcoTank 4700. I fajnie. To wszystko, drukarka Scan Siri jest gotowa. Możesz więc drukować zdjęcia, drukować dokumenty, skanować dokumenty, przechwytywać dokumenty, zrobić to na swoim telefonie i wysłać skan do drukarki, a następnie go wydrukować, kopiować dokumenty, a nawet możesz dodać to do Siri. Na przykład możesz powiedzieć Siri, hej Siri, wydrukuj coś. Ona to wydrukuje. To wszystko. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Dzięki za oglądanie, polub ten film i cześć, do zobaczenia.